Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj jestem w showroomie marki Electrolux i moim rozmówcą jest Marek Król, szkoleniowiec tej marki. Marku, powiedz mi, bo będziemy dzisiaj mówili o piekarnikach parowych. To jest jakby domena taka trochę marki Electrolux, jesteście w tej kategorii liderem. Co to jest w ogóle piekarnik parowy?
Piekarnik parowy to jest przede wszystkim zwykłe urządzenie, tak jak macie u siebie w domach, czyli podstawowy piekarnik, który ma komorę, ma blachy, ma ruszty do pieczenia i podstawowe programy pieczenia. Dodatkowo piekarniki parowe mają funkcję parowego pieczenia, opiekania albo dodatkową funkcję gotowania i taką najbardziej rozwiniętą gotowania sous vide.
Super. Z tego, co widziałam na Waszej stronie, macie tych piekarników całkiem sporo i one są podzielone na 4 serie, tak?
Tak, generalnie mamy sporo modeli piekarników parowych. Podzieliliśmy je na 4 grupy, żeby je polecić klientom bardziej wymagającym lub mniej wymagającym, czy też szukającym dobrego piekarnika z funkcją pary, ale w niskiej cenie.
To jest 700.
Tak, to jest 700, potem mamy 800 i 900. W tym piekarniku, który już jest takim bardziej zaawansowanym technologicznie piekarnikiem, zwracamy uwagę też bardzo na bezpieczeństwo. Tutaj trochę inaczej się to wszystko odbywa. Tu również możemy wykorzystać parę do wygarowania pieczywa, do wyrośnięcia ciasta, do odgrzania obiadu. Tak samo w tym piekarniku. Zregenerować możemy nasze potrawy. Tylko że nie wylewamy nic na dno, chociaż mamy takie zagłębienie, ale tym się proszę nie sugerować. Zawsze wlewamy do tego typu piekarnika wodę przez tą taką specjalną szufladkę. U nas, żeby to rozróżnić, to szufladki w tych piekarnikach prostszych są okrągłe, a w bardziej zaawansowanych prostokątne lub kwadratowe. I tutaj ta woda wlatuje do wewnętrznego generatora pary i w odpowiednim programie ta para jest dozowana taką dyszą, którą Wy akurat teraz nie zobaczycie, bo ona jest schowana tam z tyłu piekarnika, wychodzi z boku. I tą dyszą jest wprowadzana para do środka, do piekarnika, a kiedy skończymy piec, to wtedy przy pomocy takiej rurki możemy przy pomocy specjalnego otworu wylewowego pozbyć się nadmiaru wody. Także to jest taki trochę bardziej zaawansowany piekarnik. W nim możemy piec nie tylko chleba, ale już na przykład, nie wiem, kurczaka, mięso, tak żeby było soczyste, żeby było ładnie wybrązowione, żeby skórka była chrupiąca, a mięso w środku było soczyste. To jest taka druga linia piekarników, crisp, czyli takie, które mają możliwość opiekania, ale też powodują, że w środku nasze potrawy są mięso na przykład są soczyste. I mówimy tutaj, tu i tu, mówimy o pieczeniu, czyli Wszystko, co się odbywa w temperaturach powyżej 96 czy powyżej 100 stopni Celsjusza.
Czy nie ma tutaj możliwości gotowania na parze?
Nie. W obu tych piekarnikach nie możemy nic ugotować, tak? Tutaj w tych temperaturach, które wytwarzana jest para, możemy tylko upiec, opiec parą. Na przykład warzywa, które tutaj będziemy chcieli upiec na parze, to doprowadzimy do takiego stopnia crisp. Będą chrupiące, będą tak jakby no, tą parą już no, tak jakby podgrzane, ale nie będą ugotowane.
Mhm.
One się szybciej zeschną niż ugotują.
Okej, super. Dziękuję Ci bardzo za informację.
Dziękuję również.
Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.